Kolejna para przed Państwem, Deryl, dosiadany przez Sebastiana Wiącek, Toruński Klub Jazdy Konnej.
Wiącka.
Witamy pana Sebastiana. Czy pan Sebastian też jest debiutantem? No to jeszcze raz ogromne brawa.
Brawo, Seba!
I poszły konie po betonie. Druga para rozpoczęła. Przygotuje się na drugi przejazd Hektor. A po nim znowu Deryl. Także możecie tu sobie zostać. Jak widzimy, ogromna adrenalina.
Seba, jedziesz!
Koń się bardzo denerwuje.
Tą kolumnę z tym zabierzcie stąd. Do, tam do was tą kolumnę zabierzcie. Tu przodem trzeba przejść, ona jest leciutka i przenieść. Tu, przodem, przed nami.
Deryl. Tak, tak.
I zabierzcie za nią.
Jedź, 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 Seba, jedź! Jedź, Seba. Kto? No, bo ostatnio miał treningi. No.
Raz, raz, raz. No pięknie, trzymamy kciuki. Pięknie, brawo, brawo! Proszę Państwa, co za wspaniała publiczność w Kaszczorku. Jak na żużlu. I teraz ostry zakręt w lewo.
No, Seba, dawaj.
Koń brązowy cały nazywa się kasztan.
Brawo! Brawo!
A jak ma czarne nogi, czarną grzywę i ogon od dołu, to jest gniady. Jedziemy, jedziemy.
Jedziemy! Jedź, Seba!
A to, co wypadło koledze, to się nazywa strzemię. Ale już złapał strzemię i nawet zdążył skoczyć, proszę.
O, dobrze.
Pięknie. Mamy tu dużo debiutów dzisiaj. I jeszcze jedna przeszkoda.
Brawo!